Jolanta Cecylia Katafoni. Quo vadis ludzie? Quo vadis? Quo vadis współczesny człowieku, karmiony kłamstwami z internetu, wychowany na sztucznym mleku. Szybko klikasz, dużo pijesz, książek nie czytasz, szybko żyjesz, jesteś samotny jak pies w niewoli. Choć przyjaciół masz tysiące w internecie, kiedy problem, samotność boli. Zostałeś sam i nie ma kto opatrzeć ran. Praca ci się nie opłaca, nauka głupich szuka, choć rozsądek do drzwi puka. Ty ich jednak nie otwierasz. Same przyjemności w szalonej radości. Do pracy i do nauki nie masz już ochoty. Do wojska też nie pójdziesz, to same głupoty. Chociaż jesteś młody, zdrowy i niespracowany, niech za ciebie bronią kraju głupcy i barany. Quo vadis, kochani rodzice? Gdy wasz brzdąc, mały czy duży, was wkurzy, schowacie mu telefon, no i już po burzy. Trąba powietrzna się zaczyna, gdy telefonu długo nie ma. Myślicie, że spokój i tolerancja to najlepsza dla was gwarancja? I kto tu bardziej zawinił? Na komunię będzie Lamborghini? Quo vadis, współczesna panienko? Komu odchylisz dziś okienko? Czy okno twe na pulpicie odmieni twoje życie? Polecisz jak ptak w szeroki świat, czy jako matka i żona przytulisz dzieci do łona? Czy zrobisz tak, czy nie? Pamiętaj, kobieto, szanuj się. Quo vadis polski narodzie? Nasze życie obserwuję co dzień. Dopóki myśleć nie zaczniemy, to w Polsce życie się nie zmieni. Niech wrócą niemodne priorytety, niech wrócą niemodne zwyczaje, bo przyzwoitość siedzi w kącie, a chamstwo zwyczajem się staje. Szacunek, zrozumienie i niemodny uśmiech nie tylko od święta. Otworzyć drzwi kobiecie, czy ktoś jeszcze to pamięta?
Mecze z Lewandowskim, Zenek, grillowanie to nie sposób na życie, mój miły panie. Świat naprawdę będzie zdrowy, jak pójdziemy po rozum do głowy. Niech każdy zacznie od siebie. I takie motto dodać muszę. Wyleczmy swoje głowy albo chore dusze.